Czasem spotykamy w życiu takich ludzi, którzy po cichu mądrością i dobrocią potrafią zadziwić. Choć niewiele mówią, to każde ich słowo brzmi jak najmądrzejsza rada. Tacy właśnie byli ci stoicy, których mądrość była ukryta przed oczyma świata. Jednym z nich był skromny rzemieślnik z małego miasteczka. Kim był ten tajemniczy mędrzec? Niewiele osób wiedziało o tym mędrcu i jego mądrości. Żył cicho i skromnie, pomagając innym w potrzebie. Choć rzadko się odzywał, jego słowa były pełne wglądu i dały wiele do myślenia. Mędrzec praktykował stoicyzm, starożytną filozofię nauczającą powściągliwości emocji i spokoju ducha. Żył zgodnie z zasadami umiaru, cnoty i mądrości. Nie ulegał pokusom ani nie dążył do bogactwa czy sławy. Zadowalał się tym, co miał i starał się pomagać potrzebującym swoją mądrością i radą. Chociaż wielu ludzi nie doceniało jego dobroci i wiedzy, ci, którzy go znali, wiedzieli, jak bardzo był szanowany. Mędrzec nigdy nie narzucał swoich poglądów innym, ale jego łagodne słowa i ciche czyny miały wielki wpływ. Pomagał innym dostrzec mądrość i piękno w małych rzeczach oraz znaleźć wewnętrzny spokój w burzliwych czasach. Choć mędrzec żył skromnie i cicho, jego mądrość i dobroć promieniowały na innych. Pomagał wszystkim, którzy tego potrzebowali, bez względu na status społeczny czy wykształcenie. Jego łagodne słowa i proste rady dawały ludziom siłę, nadzieję i odwagę, by iść naprzód. Jak się okazało, jego życie pełne mądrości zaczęło się wcześnie. Od najmłodszych lat interesował się filozofią i psychologią. W wieku 15 lat przeczytał medytację Marka Aureliusza i od razu poczuł pociąg do stoicyzmu. W poszukiwaniu wiedzy czytał wszystko, co wpadło mu w ręce na temat filozofii starożytnej Grecji i Rzymu. Chłonął każde słowo Platona, Arystotelesa, Epikura i wielu innych. Zafascynowały go idee panowania nad emocjami, akceptacji rzeczy, których nie można zmienić i życia zgodnie z naturą. W wieku 18 lat zaczął prowadzić notatki ze swoich przemyśleń na temat natury ludzkiej, szukając odpowiedzi na pytania o sens życia i szczęście. Notatki te stały się podstawą jego późniejszej twórczości, chociaż nigdy ich nie opublikował.
Choć nigdy nie został uznany za wielkiego filozofa, prowadził życie pełne cnót. Był cierpliwy, łagodny i opanowany. Nie dawał się ponosić emocjom ani nie reagował złością na drobne niedogodności. Akceptował to, czego nie mógł zmienić i skupiał się na tym, co było w jego mocy. Pomagał innym radą i wsparciem. Mimo że niewielu go doceniało, ci, którzy go znali, wiedzieli, że był bardzo mądry, pomagał innym i cieszył się szacunkiem. Zdecydował się prowadzić życie stoika w tajemnicy, ponieważ wiedział, że jego poglądy nie zostaną zaakceptowane przez większość społeczeństwa. Ludzie w jego czasach nie rozumieli stoicyzmu i uważali go za dziwne lub szalone podejście do życia. Zdawał sobie sprawę, że gdyby otwarcie mówił o swoich przekonaniach, spotkałby się z krytyką, drwinami i odrzuceniem. Dlatego zdecydował się milczeć na ten temat i praktykować stoicką filozofię w ukryciu. Życie w cieniu dało mu wolność. Mógł skupić się na rozwoju wewnętrznym bez oceny i krytyki innych. Nie musiał się tłumaczyć ani przekonywać nikogo do swoich racji. Mógł po prostu podążać drogą cnót stoickich, roztropności, sprawiedliwości, męstwa i umiarkowania. Z czasem niewielu wybranych zaufał na tyle, by podzielić się z nimi swoją mądrością. Ci, którzy go poznali, doceniali jego wiedzę, łagodność i dobroć serca. Mimo że prowadził skromne i ukryte życie, dla tych nielicznych był autorytetem i przyjacielem. Dzięki jego radzie i wsparciu stawali się lepsi. W ten sposób, krok po kroku, jego mądrość i dobroć promieniowały na innych. W jaki sposób pomagał innym, mimo że nikt go nie doceniał. Chociaż nikt go nie doceniał, mądry człowiek pomagał innym w ukryciu. Ci, którzy go znali, wiedzieli, że był bardzo mądry, pomocny i szanowany. Mędrzec dzielił się swoją wiedzą z każdym, kto jej potrzebował. Udzielał rad i wskazówek tym, którzy do niego przychodzili. Cierpliwie słuchał problemów innych i starał się znaleźć rozwiązania, które byłyby dla nich najlepsze. Nie oceniał i nie potępiał nikogo za błędy i pomyłki. Zamiast tego starał się zrozumieć ich perspektywę i pomóc im wyjść z opresji. Mędrzec nigdy nie oczekiwał zapłaty ani podziękowań za swoją pomoc i rady. Robił to z czystej dobroci serca i chęci niesienia ulgi innym. Nie działał dla własnej korzyści czy zysku. Pomagał potrzebującym bezinteresownie i bez ogródek. Chociaż nikt w pełni nie doceniał mędrca.
Ci, którzy znali jego dobroć i mądrość, podziwiali go. Był dla nich wzorem do naśladowania. Pokazywał, że można żyć spokojnie i skromnie, a jednocześnie służyć innym i dzielić się z nimi tym, co się posiada. Jego przykład dodawał otuchy i nadziei, że dobroć i mądrość mogą przetrwać nawet w trudnych czasach. Mędrzec głosił proste, ale głębokie nauki, których nikt nie słuchał. Miał dar łagodnego i cierpliwego tłumaczenia zawiłych kwestii. Niestety jego sąsiedzi i znajomi nie doceniali jego mądrości i ignorowali jego rady. Mędrzec nauczał, że powinniśmy skoncentrować się na rzeczach, na które mamy wpływ, a nie martwić się tym, czego nie możemy zmienić. Nie trać czasu i energii na zmartwienia, które są poza twoją kontrolą, mawiał. Zamiast tego skup się na tym, co możesz poprawić, twoim nastawieniu i działaniach. Mędrzec był łagodnym i cierpliwym człowiekiem. Mówił, nie oceniaj innych zbyt surowo, bo nie znasz trudności, z jakimi się zmagają. Staraj się zrozumieć ich perspektywę i bądź cierpliwy. Zachowuj spokój w obliczu frustracji i gniewu. Według niego cierpliwość i wyrozumiałość były jednymi z najważniejszych cnót. Mędrzec uważał, że powinniśmy pomagać innym bez oczekiwania niczego w zamian. Mówił, czyniąc dobro dla innych, czynisz dobro dla siebie. Kiedy pomagasz komuś w potrzebie, zyskujesz więcej, niż gdybyś skupiał się tylko na sobie. Kto tak naprawdę znał jego prawdziwą wartość? Ci, którzy znali mędrca najlepiej, to jego najbliżsi, rodzina i kilku przyjaciół. Chociaż prowadził skromne i ciche życie, jego mądrość i łagodność nie uszły ich uwadze. Wiedzieli, że pod pozornie zwyczajną powłoką kryła się głębia ducha i szlachetność charakteru. Mędrzec dzielił się swoją wiedzą z garstką wybranych uczniów. Ci, którzy mieli szczęście poznać go bliżej i korzystać z jego nauk, doceniali mistrza i z największym szacunkiem odnosili się do jego osoby. Zdawali sobie sprawę z tego, jak wiele zawdzięczają temu skromnemu i pokornemu człowiekowi. Chociaż mędrzec unikał rozgłosu i sławy, jego reputacja rozchodziła się wokół, zwłaszcza wśród tych, którzy mieli okazję z nim rozmawiać lub widywać go na co dzień. Sąsiedzi i znajomi, mimo że z daleka dostrzegali jego dobroć, spokój i mądrość, choć nie znali go tak dobrze jak najbliżsi, mieli świadomość, że jest to człowiek wyjątkowy. Ci, którzy rozpoznali prawdziwą wartość mędrca, cenili go i szanowali za to, kim był, nie za sławę czy dorobek, ale za charakter, osobowość i mądrość.
Był cichym mędrcem, który praktykował stoicyzm w tajemnicy. Nikt go nie doceniał, ale ci, którzy go znali, wiedzieli, że jest bardzo mądry, pomagał innym i był szanowany. W swoim życiu mędrzec musiał pokonać wiele przeciwności losu i przeszkód. Często spotykał się z niezrozumieniem i odrzuceniem ze strony innych. Ludzie nie doceniali jego mądrości i rad, ponieważ nie lubili słuchać prawdy. Mędrzec musiał także zmagać się z codziennymi problemami, takimi jak ubóstwo czy choroba. Nie miał łatwego życia, ale nigdy się nie poddawał. Zawsze starał się zachować spokój ducha. Wierzył, że stoicki spokój i mądrość pozwolą mu przetrwać wszelkie nieszczęścia. Często czuł się samotny, ponieważ mało kto go rozumiał. Jednak nigdy nie tracił nadziei, że kiedyś ludzie docenią wartość jego nauk. Starał się szerzyć mądrość i cierpliwie tłumaczyć zasady stoicyzmu tym, którzy chcieli go słuchać. Mędrzec pokonywał przeszkody dzięki silnej woli, cierpliwości i wierze w sens swojej misji. Nie zrażał się niepowodzeniami i zawsze podnosił się po upadkach. Jego życie było pełne trudów, ale dzięki praktykowaniu stoicyzmu potrafił zachować wewnętrzny spokój. Jaki był jego sekret? Był cichym i mądrym człowiekiem, który praktykował stoicyzm w sekrecie. Nikt go nie doceniał, ale ci, którzy go znali, wiedzieli, że był bardzo mądry, pomagał innym i cieszył się szacunkiem. Jakim cudem udało mu się osiągnąć taką mądrość i spokój ducha? Cóż, jego sekret tkwił w prostocie, nie gonił za bogactwem ani sławą. Zadowalał się tym, co miał i starał się żyć skromnie. Rozumiał, że prawdziwe szczęście nie pochodzi z zewnątrz, ale od wewnątrz. Dlatego pielęgnował swój wewnętrzny spokój poprzez medytację i kontemplację. Rozmyślał nad tym, co naprawdę ważne w życiu. Doceniał każdą chwilę i starał się żyć w zgodzie z naturą. Chociaż prowadził ascetyczne życie, jego mądrość promieniowała na innych. Ludzie czuli się w jego towarzystwie spokojni i szczęśliwi. Miał dar słuchania i empatii. Potrafił dać mądrą radę czy pocieszyć w potrzebie. Nigdy nie oceniał innych, akceptował ich takimi, jakimi byli. Jego postawa życiowa była natchnieniem dla tych, którzy go znali. Pokazywał, że można żyć szczęśliwie, skupiając się na tym, co naprawdę istotne. Jego spokój ducha i mądrość pozostaną w pamięci tych, których spotkał na swojej życiowej drodze.
I tak kończy się ta historia niezwykłego mędrca. Choć żył cicho i skrycie, jego mądrość promieniowała na wszystkich wokół. Uczył nas, że prawdziwe szczęście nie zależy od bogactw czy pochwał, ale od wewnętrznego spokoju. Że największe skarby kryją się w małych, codziennych chwilach. A nade wszystko, że stoicyzm to nie tylko filozofia dla wybranych, ale droga do mądrości dostępna dla każdego. Mądry człowiek odszedł, ale jego nauki pozostaną. Zamknij oczy i wsłuchaj się w głos rozsądku. A może usłyszysz szept mędrca, który szepcze ci do ucha: żyj skromnie, myśl mądrze, kochaj gorąco. I tym prostym zdaniem daje najcenniejszą lekcję, jaką można otrzymać. No już niestety koniec tej historii, ale pamiętaj, drogi słuchaczu i widzu, jeśli masz jakiś problem, możesz go opisać w komentarzu, a ja postaram się pomóc.